Dzisiejsze spotkanie jest zorganizowane dzięki uprzejmości Fundacji Róży Luksemburg, której przedstawicielkę witam serdecznie, pani doktor Gwiazdecka. Dziękujemy za wsparcie. Patronat medialny zdecydowała się objąć Krytyka Polityczna, Le Monde Diplomatique, Edycja Polska oraz Tygodnik Przegląd, w którym to też relacja z naszego spotkania już niebawem. Michał, oddaję Ci głos. Dzisiejszym prowadzącym będzie Michał Syska.
Szanowni Państwo, warto też wspomnieć przy okazji tego, że Fundacja Róży Luksemburg jest współorganizatorem dzisiejszego spotkania, że patron tej fundacji, czy patronka Róża Luksemburg właśnie dzisiaj obchodziłaby urodziny. To taki specyficzny dzień. Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie przywitać na dzisiejszym panelu Zuzannę Dąbrowską, dziennikarkę, byłą aktywistkę opozycji demokratycznej w okresie PRL, działaczkę takich ruchów jak Wolność i Pokój, a także Polskiej Partii Socjalistycznej, osobę ściśle związaną, czy bardzo związaną z naszym miastem. Witam także pana doktora Rafała Chwedoruka z Uniwersytetu Warszawskiego, autora książki Socjaliści z Solidarności. I witam także redaktora naczelnego Krytyki Politycznej, socjologa, publicystę Sławomira Sierakowskiego. Szanowni Państwo, wybraliśmy temat Socjaliści z Solidarności, ponieważ wydaje nam się, że w polskiej debacie publicznej na przestrzeni ostatnich 15 lat z tradycji ruchu sierpnia 80 jest wymazywane lewicowe, robotnicze oblicze tego ruchu. Solidarność roku 80 to nie był tylko ruch walczący o niepodległość, o demokrację, ale także o prawa socjalne, o prawa pracownicze. Jako organizatorzy, jako ośrodek myśli społecznej imienia Ferdynanda Lassalle'a uważamy, że niesłusznie ta tradycja jest wypierana z debaty publicznej. Ta konferencja ma służyć temu, aby przywrócić sierpniowi 80 także ten lewicowy, emancypacyjny charakter. Drugą okazją do tego spotkania to to, że 20 lat temu, w 1987 roku, a więc jeszcze w warunkach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, grupa lewicowych działaczy Solidarności, w tym także siedząca tutaj Zuzanna Dąbrowska, brała udział w próbie reaktywacji, w próbie stworzenia postsolidarnościowej lewicowej formacji Polskiej Partii Socjalistycznej. A trzeci powód to taki, że ten lewicowy nurt Solidarności był bardzo silny tutaj we Wrocławiu, o czym świadczy wydana niedawno książka Wrocławskie Zadymy, w której znajdują się wywiady także z działaczami wrocławskiego PPS, także Zuzanna Dąbrowska jest jedną z bohaterek tej książki. Także jednym z bohaterów tej książki, a także jedną z osób, która była najbardziej zaangażowana w tworzenie Polskiej Partii Socjalistycznej jeszcze w warunkach nielegalnych, był Józef Pinior, który niestety nie może dzisiaj uczestniczyć w dzisiejszym spotkaniu z racji tego, że jak Państwo wiecie, jest eurodeputowanym, w tej chwili objął nowe obowiązki w nowej komisji w Parlamencie Europejskim, Komisji Praw Człowieka, i obowiązki w Brukseli nie pozwoliły mu dzisiaj wziąć udział w tym spotkaniu.
Także godzinę temu skontaktował się z nami Władysław Frasyniuk, który był zaproszony do dzisiejszego panelu i potwierdził swój udział, jednakowoż stan zdrowia dzisiaj nie pozwolił mu, aby wziąć udział w dzisiejszej debacie. Szanowni Państwo, taką inspiracją do dzisiejszego spotkania to była także książka autorstwa siedzącego tutaj Rafała Chwedoruka Socjaliści z Solidarności, wydana 3 lata temu przez wydawnictwo sejmowe. I chciałbym rozpocząć tą dyskusję panelową, ponieważ najpierw będzie dyskusja panelowa z udziałem zaproszonych gości, a później dyskusja, do której Państwa serdecznie zachęcam. Chciałbym poprosić najpierw doktora Rafała Chwedoruka, aby przypomniał, jak to było z tymi socjalistami z Solidarności, jak to było z tymi próbami reaktywowania Polskiej Partii Socjalistycznej w 1987 roku, aby przypomniał, jakie grupy działaczy opozycji demokratycznej próbowali stworzyć taką lewicową formację. Być może, aby pan doktor Chwedoruk pokusił się o ocenę, dlaczego nie udało się takiej formacji na polskiej scenie politycznej zakorzenić.